Sylwester to najbardziej wyczekiwana noc w roku. Większość z nas planuje przeżyć ten czas w huczny sposób. Należy jednak pamiętać o zasadach bezpieczeństwa podczas zabawy fajerwerkami. W noc sylwestrową fajerwerki o północy to jeden ze sposobów powitania nowego roku. W tym czasie dochodzi do poparzeń, zranień i pożarów, a nawet wypadków śmiertelnych. Przyczyną większości tych zdarzeń jest niewłaściwe użytkowanie fajerwerków oraz nieprzestrzeganie zasad bezpieczeństwa. Pamiętajmy, że fajerwerki są materiałami wybuchowymi i powinny być używane ostrożnie i zgodnie z instrukcją.
Te wszystkie materiały pirotechniczne wytwarzają bardzo wysoką temperaturę, dużą energię i y, raczej są trudne do kontrolowania, jeżeli się realizuje, wykorzystuje je niezgodnie z instrukcją. Więc pierwsza rzecz, jak z wszystkim, przeczytać instrukcję obsługi.
Wyroby pirotechniczne to niebezpieczna zabawa. Przypominamy, że pod żadnym pozorem fajerwerków nie powinny odpalać dzieci.
Z pewnością na co należy zwracać uwagę, to to, żeby e, używały tego osoby dorosłe, nie dzieci. Mimo wszystko e, są to materiały, przy których wypadek nie wybaczy błędu. Dochodzi do, czasami do poważnych trage- tragedii, okaleczeń. Więc chrońmy dzieci przed tymi materiałami. Niech dorośli obsługują te materiały.
Korzystając z fajerwerków należy wybrać odpowiednie miejsce. Wybuchająca nagle petarda nie tylko może spowodować uszkodzenie budynków lub samochodów, ale również zranić osoby znajdujące się w pobliżu.
Na co również należy zwrócić uwagę, żeby w pobliżu nie znajdowały się materiały palne, żeby puszczać te fajerwerki w oddaleniu od zabudowań, od konstrukcji palnych. Zwróćmy uwagę na to, że silny wiatr może zmienić kierunek przemieszczania się tych materiałów. Również podłoże, na, na którym są odpalane, musi być stabilne, tak żeby eksplozja, która będzie wyrzucać ten materiał w górę, żeby nie spowodowa-, nie spowodowała przemieszczenia się tej konstrukcji, z której jest odpalany ten materiał pirotechniczny.
Funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej przeprowadzili kontrolę punktów sprzedaży wyrobów pirotechnicznych, aby każdy kupujący był pewny, że zakupione fajerwerki posiadają wymagane atesty bezpieczeństwa. W tą wyjątkową noc zadbajmy też o komfort naszych zwierząt domowych.
Poza tymi materiałami pirotechnicznymi, efektami, efektami świetlnymi towarzyszy temu głośny huk. Zwierzęta bardzo boją się i tych błysków, a szczególnie tego huku. Więc zadbajmy o, o zwierzęta, tak żeby się nie spłoszyły, nie uciekły, żeby jeszcze tutaj z innej strony nie stwarzać w tą noc sylwestrową problemów sobie i naszym milusińskim.
Zadbajmy wspólnie o to, aby koniec starego roku i początek nowego roku był dla nas wszystkich miły i bezpieczny. W razie wypadku wezwijmy służby ratownicze.
Podstawowy numer alarmowy sto dwanaście. Dyspozytor Przyjmie zgłoszenie, określi rodzaj potrzebnych sił i środków i zadysponuje właściwe służby.
Prawo zakazuje używania wyrobów pirotechnicznych w miejscach publicznych za wyjątkiem trzydziestego pierwszego grudnia oraz pierwszego stycznia. Poza tymi dniami w szczególnie uzasadnionych wypadkach w okresie objętych zakazem ich stosowania zgodę na używanie materiałów pirotechnicznych wydaje właściwy wójt, burmistrz, prezydent miasta.